Co to jest IKE i IKZE? Już tłumaczę. To dobrowolne konta emerytalne, które mają zachęcić do samodzielnego odkładania pieniędzy na przyszłość. IKE, czyli indywidualne konto emerytalne, i IKZE, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Oba działają podobnie. Sam wpłacasz pieniądze, wybierasz sobie, czy inwestujesz, nie wiem, w obligacje, akcje i tak dalej. Wszystko zależy od oferty banku czy jakiejś innej platformy po prostu, z której korzystasz, a państwo daje Ci korzyści podatkowe. I limit wpłat w 2025 roku wynosi do 23 tysięcy w przypadku IKE i do 9 tysięcy w przypadku IKZE. Rocznie oczywiście. A jeśli chodzi o samą ulgę podatkową, to w przypadku IKE nie dostajesz jej od razu, ale po ukończeniu 60 roku życia albo 55, jeśli masz prawo do wcześniejszej emerytury. I po ukończeniu tego roku życia masz prawo wypłacić pieniądze bez podatku Belki, czyli bez 19% od zysków kapitałowych. W przypadku IKZE tu dostajesz ulgę od razu. Każda wpłata obniża Twój dochód do opodatkowania w PIT. I przy wypłacie, czyli po 65 roku życia, płacisz ryczałtowy podatek 10% niezależnie od zysków. Więc widzisz, w przypadku IKE możesz wypłacić wcześniej, ale wtedy tracisz zwolnienie z podatku. W przypadku IKZE wcześniejsza wypłata oznacza, że cała kwota staje się Twoim dochodem i musisz ją opodatkować według skali podatkowej. Podsumowując, IKE jest dobrą opcją, jeśli chcesz uniknąć podatku Belki przy wypłacie. IKZE jest lepsze, jeśli zależy Ci na obniżeniu podatku tu i teraz. Jeśli na przykład, nie wiem, jesteś na wyższym progu podatkowym i tak dalej. Daj znać w komentarzu, o czym chętnie byś jeszcze usłyszał, no i walnij serduszko i zostaw followka. Pozdro.